Cześć, z tej strony K K Wilqu. Witam Was w kolejnym odcinku z serii Farming Simulator dwadzieścia dwa. Nakarmiłam dzisiaj kurki, także fajnie, jak dużo jajeczek już mam od nich. Ale to nie jest główny temat, dzisiaj sobie sprawdzimy kontrakty. A tutaj od razu jakieś odchwaszczanie, to może być ciekawe. trzydzieści jeden, mhm, gdzie jest? Jest tutaj, jest trzydzieści jeden. I to jest... Jeszcze raz, ile? To jest dwa, to są prawie trzy hektary. W ogóle wypożyczenie tego sprzętu, przecież to tylko, to wtedy wyjdzie dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem złotych. To, to się by się nie opłacało, wypożyczając ten sprzęt. Za dziewięć i pół tysiąca, czterdziesta piąta działka. No, nawet bym się za to nie brała. Zbiór plonów widzę, że najwięcej jest. Za dwanaście tysięcy będzie coś dużego. Pole numer trzydzieści. Tu jest trzydzieści, a tu trzydzieści sześć. trzydzieści sześć. Okej, dobra, trzydzieści totalnie odpada. Całkowicie. Nawet nie ma co się zastanawiać nad tym polem, bo jest ogromne. Dobra, wiecie co, jak się patrzę na te kontrakty, to coraz bardziej myślę, że są w ogóle nieopłacalne. W sumie nie jest takie złe. Pole numer dwadzieścia osiem sobie sprawdźmy. Dobra, bierzemy num-, pole dwadzieścia osiem. To mi się podoba. O, już było. O, jest. Dobra, to jedziemy tam, tylko yy, ja już praktycznie nie mam nawozu, także muszę przed tym nawóz. No dobra, no trudno się mówi. E, teraz gdzie jest pole? Dobra, to pole mi się tam, tam w lewym rogu wyświetla, miga tak. Ech, to będzie przyjemna robota. Także na luziku. Chociaż to pole jest takie trochę duże. No to trzeba przyznać, trochę nawozu na niego pójdzie. Ale jest trochę warte. W sumie nawożenie pól i odchwaszczanie to chyba najbardziej opłacalne jest, bo to najkrócej trwa po prostu. A to zbieranie plonów mi się totalnie nie opłaca. W ogóle, no. Patrzę i tak myślę, patrzę na te wielkości pola i mam w głowie przecież to jest jakaś porażka. Jedziemy do następnego zjazdu. Tutaj nie, bo trzeba pojechać do sklepiku, kupić sobie nawozu trochę, bo te dwanaście procent raczej mi za dużo nie wskóra. A ja nie mam kupionego nawozu jeszcze, on tam nie leży sobie. Mm, możliwe. Nawet już nie pamiętam. Pamiętam, że raz kupiłam chyba za dużo nawozu. Chociaż czy są, to, to jest nawóz, czy to są ziarna? To są chyba ziarna.
Prawda? No to sobie kupimy nawóz. Nie piszę jaki. Piszę, że jaki chcę. Także w sumie... No to wezmę, wybiorę sobie ten. Ten nawóz tyle kosztował kiedyś? Czyli tutaj tysiąc osiemset dwadzieścia. Już mi się nie podoba ta cena nawozu. Jakbym miała darmowy, to by było lepiej. Ale liczmy, że mi będzie starczyło. Bo jak nie, to się zdenerwuję. No, trafżeż w to. Będę musiała znowu w kółeczka się kręcić. O Boże. Teraz miliard kółeczek, żeby trafić w ten jeden worek, jeden, jedyny. No, oby starczyło, oby starczyło, oby starczyło, oby starczyło, oby starczyło. To nie jest ważne, że truskawki powywalałam wszędzie. Dobra, gdzie jest dwudzieste osiem... O, o, gdzie jest dwudzieste ósme pole? O, tak będzie git. Dobra, jestem tu. No to w lewo, lewo, prawo. I dalej sobie już porozkminiam. Bo ile? sześć tysięcy za ten kontrakt? No to myślę, że cztery tysiące za niego zarobię. Tak Mi się wydaje bynajmniej. Nie, no raczej tak. Czyli to ten skręt. Prawo. No i gites, gitunio. O. W sumie ładna rzeczka sobie tędy płynie. No ładnie tutaj jest. Tylko szkoda, że lusterka nie działają. Eee, mnie to tak drażni. Po co te lusterka w ogóle dali, skoro nie działają? Patrzenie się w lusterka jest bardzo przydatne nawet w grze. I będzie w lewo skręt. No, jak będzie w lewo skręt. W ogóle jak tu ładnie, jaka ładna droga taka. No, może się pozachwycać tym. Takie ładne drzewka. Właśnie o tym skręcie mówiłam. Pole będzie za chwilę. O, ja ostatnio nie kosiłam tego pola? Nie, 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 to nie to pole. To było inne. Ale tu jest najbardziej ruchliwa droga, jaką widziałam. Nara.
Um... Eee, nie jest takie duże. Dobra, wyłączę tą mapę, bo was pewnie denerwuje. <laughs> Dobra. Starczy czy nie? Teraz obstawiamy. Niech to napiszcie w komentarzu, co obstawiacie. Czy starczy, czy nie. Jak nie starczy, to się wkurzę. Sobie nawet obliczę, ile zarobiłam. Co grosz do grosza, chociaż żadnych groszy tam nie było, także co złotówka do złotówki raczej. No ale pospra- sprawdzę, bo no jednak przydałoby się. Bo to yy, nagroda była jakoś sześć tysięcy. O, o Jezu. To pole jest do zebrania za dwanaście tysięcy? Jezu. No przecież się na to nie zgodziłam, bo bym musiała zrezygnować. Pytanie, czy trafiłam dobrze. Mam nadzieję, że tak. No, w sumie jak się patrzę na te ślady, to w sumie to jednak nie wiem. Dobra, to. Mm, żółte auta. Strasznie tu dużo żółtych aut jest. Dobra, na tej kamerce nie mogę jechać, zdecydowanie nie. dwadzieścia jeden procent. Mm, no oby, oby, bo jak drugi raz będę musiała kupić, to w sumie na tym nic nie zarobię. Znaczy nic, no zarobię, ale jakieś tam marne grosze, czyli by się nie, nie opłacało. W dwudziestu czterech procentach jest zrealizowane. Czyli nie jest źle. Czyli raczej mi się uda. dwadzieścia cztery procent to prawie połowa z połowy, czyli jesteśmy w domu. Tylko jak ja to krzywo robię. Sprawdźmy na mapie, jak tam poszło w ogóle. Bo to nie wygląda dobrze. No moje myszoskoczki już się na szczęście nie biją. Na szczęście już się, nie wiem, ze sobą pogodziły. Ostatnio mama mi przywozi hamak dla myszoskoczków. Znaczy ja nie wiem, czy to dla myszoskoczków tak dokładnie, no ale wiem, że to dla myszoskoczków jest po prostu. To jest śmieszne. Naprawdę. Y, on ma tam... Boże, on jest zaczepiony do krat na górze. Kurde, ja muszę jakoś inaczej, inaczej. Mm, muszę do krat na górze i ma taką kosteczkę do zabawy. No w sumie fajna całkiem. Daję, dałam im tam, daję im tam karmę. Nie mam miski, już dawno temu zrezygnowałam z miski. Yy, se przemyślałam to i w sumie po co? No ty wyjedziesz stamtąd? Co się dzieje? Czemu nie chcę wyjechać? Którą... Aha, noga... Oj, nie mogę obciąć gałęzi. Ty nie denerwuj mnie.
Nie. Nawet nie próbuj. Nawet nie... Nie. Nie, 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 nie. Ja nie wiem, jak potem odzyskać tą maszynę, jak się tak zatnie. Czy jest na to jakieś... Jezu, no koło durne, no. Boże święty. Ja nie wiem, czy ja stąd wyjadę. No, o, o. Jestem coraz to bliżej. Jezu! Udało się. Boże. Jakie szczęście. Wow, wow. Ła! Ten, jak to się nazywa? To, co się daje pod myszkę, mi zaczęło spadać. Boże, no dzisiaj nie ogarniam, co się dzieje. Taki ładny dzień, a ja siedzę i nagrywam. No trudno. Muszę kiedyś nagrać te odcinki w końcu. No, no i e, propos tego G T A, <laughs> być może San Andreas, bo widzę, że aktualnie San Andreas wygrywa. Jeżeli chodzi o nagrywanie nowej serii, mm, to w tym tygodniu jeszcze go nie nagram. Nie wiem, kiedy wrzucę pierwszy odcinek, ale nie martwcie się, wrzucę go na pewno. O, no ostatnio się wystraszyłam, że mam grypę, bo wróciłam. Boże Jezu, no nie, no jak tak krzywo można? Mhm, mhm, ciekawie, no. Dziura. Zobaczmy, jak przejdzie z tą dziurą, to będzie fajnie. Co się włączyć nie możesz? Mm, dobra, czyli muszę jechać w tą stronę. Czyli na ukos. Super zabawa. W czterdziestu sześciu procentach zrealizowane. Dobra! Czyli będzie dobrze. Czyli mi się uda. No i fajnie. No i mi się takie coś podoba. Bardzo mi się podoba. O, bo widzę, y, moje ślady poprzednie, dlatego lepiej mi idzie niż poprzednim razem, bo poprzednim razem to one mi znikły. A wiem chyba dlaczego. Po prostu za dużo tam jeździło. Ym, no spójrzcie na tą cudowną grafikę. Naprawdę jest taka zrypana, no aż mi się na nią patrzeć nie chce. O, o, o nie. Nie, bo się znowu zatnę o jakąś gałąź i mi coś trafi. Dobra, nie, i to będzie fajowe.
W sześćdziesięciu dwóch procentach? No, to, to już nie jest tak mało. Halo. Ty, klikam trzy, żeby jechało samo i co, i co, i co, i stoisz se. Yy, dobra, niech se pryska. Czy to się pryska? Mhm, mm. Boże, coś miałam sprawdzić tutaj. Aha, ile koszt, ile dostanę za ten kontrakt? sześć tysięcy. Odjąć. To tak zysk będę miała ponad cztery tysiące. E, to nie jest źle. Bardziej, że to szybka robota, dlatego nawożenie jest takie dobre, bo to jest najszybsza robota tak w sumie. Jeszcze jak ma się większy niż ja, no to szybciej idzie. Także ja raczej to będzie tyle w tym odcineczku. Nawożenie po prostu tego pola na kontrakcie. Nie mam jakoś czasu, żeby dograć coś jeszcze. I nie ma jakichś ciekawych kontraktów, no. No sorry, no ale tak jakoś, no. Same jakieś do dupy te kontrakty. Ale wiadomo, jak to z kontraktami jest, one zawsze takie są nieopłacalne. Jakby się w sumie opłacały, no to, to bym pewnie je częściej robiła. Eee, chwila, który to przecież, Boże, zapominam. O, dziękuję, jak mi cudownie stanąłeś. O, a ja ci maskę rozwalę. Oby tamta dziura nie przeszkadzała grze. Jezu, jedź, człowieku. Nie mam dostępu do tego terenu. Na pewno nie mam. Po to robię kontrakt, żeby nie mieć dostępu do niego. W dziewięćdziesięciu procentach. No, oby. Oby się udało. Ale widzę, że zużyję chyba wszystko to, co kupiłam. Bo zostało mi już piętnaście procent. A mm, miałam chyba dwanaście, no to praktycznie wszystko. No ale trochę mi zostanie. Aha, ha, zakończone. Dziękuję bardzo. Mam dodatkowe sześć koła, a tak naprawdę dodatkowe cztery tysiące dwieście. No w zaokrągleniu coś około cztery tysiące trzysta mam zarobione na tym kontrakcie. Także nie jest źle, a przynajmniej sobie wzięłam ten traktor, bo wow. Bo już od dawna stał sobie na polu, yy, nieużywany, bo mi się nie chciało po niego jechać. No tak jakoś wyszło, no. Co to za ogromne pole? trzydzieści trzy, chociaż to trzydzieści to jest jakiś koszmar. Znaczy, koszmar, jeżeli robi się kontrakt, a zarobek jak się je ma po prostu. Co to, yy, że, o Boże. Przejechałam się włas-, Przejechałam się własnym autem.
Jęczmień. Aha, taki brzydki, że nawet nie rozpoznałam. Eee, ta grafika mnie rozwala po prostu, no nie mogę wytrzymać. Mm, umyję? O, widzę, że muszę umyć tą maszynę dzisiaj. Brudna jest. No to sobie umyję. Lubię myć maszyny. Nie wiem dlaczego, a tak ładnie po prostu wyglądają. Takie z takich brudnych maszyn robią się takie ładne. Mogłam tak jechać na ukos. Bo ja muszę... Chwila, mapa większa. Nie, gdzie ja jadę? Ty, ja mam prostą drogę przed siebie. Ty, to dobrze jechałam na starcie. No i git. Nie wiem dlaczego, ale pojechałam dobrze jakimś cudem. Dlaczego? No, chyba dobrze, że pojechałam dobrze. No ale wychodzi na to, że jest dwunasta czterdzieści cztery w grze. To trochę... No niedużo czasu minęło. No dobra, ten odcineczek mi się wydaje, że wyjdzie krótszy. No ale trudno. Także ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Życzę miłego dnia lub wieczora. I cześć.
Ty masz go w sobie, życia smak na co dzień, ale po